Logistyka ostatniej mili, jak sympatycznie określana jest dystrybucja do odbiorców końcowych, może odbywać się za pomocą pojazdów elektrycznych. Zwłaszcza w miastach, które systematycznie wypychają samochody spalinowe z centrów. Przykładem pojazdu gotowego do takiej pracy jest Maxus e-Deliver 3, którego mieliśmy okazję testować. Ten mały samochód dostawczy należy do tej grupy szczęściarzy, która powstała od podstaw jako auta elektryczne. Dzięki temu nie znajdziemy w nim kompromisów charakterystycznych dla konwersji ze spalinówki na elektryka. Maxus dysponuje zasięgiem do 370 km, co z okładem zaspokaja potrzeby jednodniowego ruchu miejskiego. Noc jest od spania i ładowania akumulatorów. Producent podaje, że zajmie to niecałe 8,5 godziny. Kubatura ładowni wynosząca 6,3 m3 powoduje, że Maxus góruje nad małymi samochodami dostawczymi typu Fiat Fiorino, a z drugiej strony jest niewiele większy od niejednego SUV-a. To przydatna cecha w ruchu miejskim. Za to ładowność niemal 1000 kg to nawet za dużo dla kuriera. Natomiast miejski hydraulik będzie zachwycony. Estetyka Maxusa jest neutralna. To ważne w okresie przejściowym, gdy istnieje spora grupa sceptyków. Z drugiej strony trudno im się dziwić, niektóre samochody elektryczne są po prostu brzydkie. Za to wnętrze robi bardzo dobre wrażenie. Od razu widać, że projektant wie, o co chodzi w pracy kierowcy samochodu dostawczego. Deska rozdzielcza jest wygodna i prosta w obsłudze, a wyświetlacze czytelne. Gniazdo ładowania znajduje się z przodu, czyli optymalnie w stosunku do stacji ładowania. Boczne gniazdka wymagają czasami odpowiedniego ustawienia auta, inaczej trzeba się bawić przewodem, co zimą może zakończyć się upadkiem. Czas na przejażdżkę. Maxus prowadzi się przyjemnie, a naturalna charakterystyka silnika pozwala bardzo sprawnie przyspieszać. Prędkościomierz optymistycznie wyskalowano do 160 km na godzinę, ale w mieście nie ma na to miejsca. Kamera cofania, czujniki ciśnienia w oponach, system antykradzieżowy ESP, tempomat, klimatyzacja znacząco poprawiają samopoczucie pracującego kierowcy. Komu możemy polecić ten pojazd? Z pewnością będzie to jakiś mieszczuch. Kurier, hydraulik, pan złota rączka, ale także różnego rodzaju służby miejskie, takie jak pogotowie gazowe, straż miejska lub serwisanci sygnalizacji świetlnej.
Decydując się na Maxusa, będą oni mieli kompaktowy, estetyczny i wydajny samochód dostawczy o dużej ładowności i przyjemnym wyglądzie. Napęd elektryczny pozwoli im wjechać nie tylko do centrów miast, ale także do hal czy budynków przemysłowych. Sprawdziliśmy to. Mimo mrozu, po całym dniu jeżdżenia dotarliśmy spokojnie do bazy.